Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że nosisz w sobie wiek, którego nie widać w lustrze? Jakby w środku o tobie była historia znacznie starsza niż twoje imię i data narodziny lub to, czego doświadczyłeś do tej pory? Czasem wystarczy głęboka cisza, a znajomy zapach, spojrzenie, które przechodzi przez skórę i coś się budzi. Wspomnienie, które nie ma twarzy, ale ma wagę. Tęsknota, która nie ma adresu, ale upiera się zadzwoń. To tak, jakby dusza oddychała. Byłeś tu już wcześniej. Przez całe życie zauważamy znaki, które nie mieszczą się w powszechnej logice. Więcej wrażliwość niż zwykle. Intuicja, która zdaje się pojawiać przed faktami. Jeden dojrzałość nieadekwatna do wieku. Zmęczenie, które nie jest fizyczne. Spokój, który nie ma pochodzenia. Są to małe szczeliny jak pęknięcia w ścianie czasu, gdzie nasza najstarsza esencja znów oddycha. Wyobraź sobie, że idziesz nieznaną ulicą i nagle czujesz się, jakbyś znał wszystkich róg. Albo usłyszeć, jak ktoś mówi po raz pierwszy i poczuć takie uznanie intymny, przyprawiający o gęsią skórkę. Ciało jest dziwne, ale dusza pamięta. A kiedy dusza pamiętaj, wszystko się zmienia. Wielu uważa, że jest to wrażliwość, zbieg okoliczności, wyobraźnia. Ale kto czuje, wiesz, jest coś świętego w sposobie, w jaki przechodzą przez nas pewne doświadczenia. Są wspomnienia, które nie pochodzą z umysłu, pochodzą z ducha. I starożytne duchy niosą głębokie ślady. Znaki, które ujawniają się w sposobie kochania, obserwowania, wybierając ciszę, szukając sensu tam, gdzie inni widzą tylko rutynę. Jeśli jesteś tu dzisiaj, być może dzieje się tak dlatego, że twoja dusza jest zmęczona szeptem. Może chce w końcu porozmawiać. A rozpoznawanie oznak starej duszy już nie o ciekawości. Chodzi o ponowne spotkanie. Chodzi o zrozumienie, dlaczego myślisz w taki sposób, w jaki myślisz myśli, czuje tak, jak się czuje i reaguje tak, jak reaguje. Zanim przejdziemy dalej, pozwól, że coś powiem. Jeśli takie treści cię poruszają, rozważ obserwowanie i subskrybowanie. Dzięki temu ta wiadomość dotrze do większej liczby osób, którzy też się budzą. Teraz weź głęboki oddech, ponieważ odtąd będziemy przechodzić przez 11 znaków, ujawnić, kiedy dusza żyła znacznie dłużej, niż się wydaje. Pierwszą oznaką starej duszy jest poczucie, że przeżyłeś już chwile, które racjonalnie wiesz, że nigdy nie żyłeś. To nie jest zwykłe déjà vu. To coś więcej, głębsze, bardziej intymne, niemal fizyczne. To tak jakby dla niektórych otworzyły się wewnętrzne drzwi sekund, odsłaniając fragment czasu, który nie należy do jego aktualnej biografii.
Może idziesz przez miasto, które właśnie odwiedziłeś i nagle twoje serce przyspiesza, mięśnie się rozluźniają, a twoje ciało wypełnia niewytłumaczalny spokój. Ty nie wie dlaczego, ale wie, że był tam już wcześniej. To miejsce w jakiś sposób do ciebie przemawia, milczy, jakby potwierdzał swoją obecność. Ten rodzaj pamięci, który nie pasuje w żadnej pamięci, nie jest to typowe dla dusz, które przeszły już wiele podróży. Oni niosą energetyczne znaki, które opierają się mgle zapomnienia i pojawiają się, gdy coś w teraźniejszości dotyka starożytnej wibracji. Drugi znak pojawia się w przypadku połączeń natychmiastowych. Choć wielu potrzebuje czasu, aby zaufać, otworzyć się lub stworzyć więź, rozpoznajesz pewne osoby od razu. To nie jest współczucie, to nie powinowactwo, to uznanie. To jak spotkanie kogoś, kogo nie znasz. Wiedziałem, że mi tego brakowało. Wygląd pasuje, śmiech pasuje. Rozmowy toczą się tak, jakby były ciągłość przerwanej historii, a nie początek. Dla starych dusz to jest to powszechne, ponieważ przekroczyły już ścieżki z wieloma innymi świadomościami w całym swoim życiu akcje. I niektóre z tych świadomości powracają w nowych formach, w nowych ciałach, nowe role, ale z tą samą istotą. Tylko gest, ton głosu, cisza dzielone i dusza budzi się. Znam cię. Co ciekawe, to połączenie niekoniecznie musi być harmonijne. Czasami spotykasz osobę, do której czujesz natychmiastową niechęć, bez wyraźnego powodu. O instynkt ustępuje, ciało twardnieje i wiesz, że jest w tym coś, co nie pochodzi z tego życia. Stare dusze z łatwością rozpoznają zarówno więzy miłości, jak i więzy konfliktu, ponieważ wszystkie są częścią tego samego cyklu duchowego uczenia się. A im starsza dusza, tym bardziej te spotkania wydają się nieuniknione, jakby wszechświat organizować zjazdy, aby w końcu można było zrozumieć stare historie lub rozwiązany. W następnym bloku zagłębimy się w znaki, które pojawiają się nie podczas spotkań, ale w tobie, w sposobie, w jaki twój umysł i duch postrzegają świat. Trzeci znak, że twoja dusza jest stara, pojawia się w sposobie, w jaki widzisz świat, zawsze poza powierzchnią. Choć wielu przywiązuje się do tego, co bezpośrednie, dosłowne, widzialne, postrzegasz warstwy, intencje, energię, niuanse. Dla ciebie nic nie jest tylko tym, czym wydaje się. Prosta rozmowa może ujawnić ukryte emocje. Cisza może powiedzieć więcej niż 1000 słów. To tak, jakby twoja dusza rozwijała się przez wiele lat życia, umiejętność odczytywania nie tylko ludzi, ale i atmosfery. Czy czujesz, kiedy środowisko jest ciężki, gdy ktoś jest od siebie oddalony, gdy coś nie jest wyrównane? Ta wrażliwość nie jest kruchością, jest nagromadzonym doświadczeniem. To pamięć duchowe manifestowanie się poprzez rozszerzoną percepcję.
Stare dusze rzadko idą przez życie znieczulone. Obserwują wszystko, jakby rozpoznaje powtarzające się wzorce w strukturze istnienia. Tego ostrego spojrzenia nie można się nauczyć w jednym wcieleniu. Wynika z zużycia i polerowania, które tylko wiele podróży może wygenerować. Więc nawet jeśli próbujesz to zignorować, twoje serce wie, zanim się zorientujesz. Umysł ostrzega, ostrzega, on to rozpoznaje. Czwarty znak pojawia się w jeszcze cichszy sposób. Ciągłe poczucie przemieszczenia. Stare dusze często noszą w sobie poczucie niepełnej przynależności do czasu lub świata, w którym się znajdują. To tak, jakby istniało rozłączenie między głębię, którą czujesz, i powierzchowność, która często cię otacza. Od najmłodszych lat być może czułeś się inny, bardziej refleksyjny, bardziej wrażliwy, bardziej świadomy kruchości życia. Podczas gdy inni szukali nadmiaru, ty szukałeś sensu. Podczas inni wibrowali w pośpiechu, ty wibrowałeś w obserwacji. I to nie jest niewłaściwe dopasowanie, to jest dojrzałość duchowa. To poczucie bycia nie na miejscu nie oznacza samotności, ale przemieszczenie tymczasowe. Starożytne dusze żyły w różnych czasach, kulturach, wartościach i rytmach. Część z nich wciąż zawiera echa tych scenariuszy, w których życie mierzono znaczeniem, a nie wielkością pospiesz się. Dlatego możesz być zaskoczony zgiełkiem współczesnego świata, konkurencją przesadzona, ciągła potrzeba udowadniania czegoś. To wszystko wydaje się małe, kiedy w porównaniu z tym, czego nauczyła się już twoja dusza. A w głębi duszy, nawet jeśli czujesz się nie na miejscu, istnieje delikatna pewność. Jesteś tutaj w pewnym celu. Coś cię wzywa, coś cię prowadzi. I to powołanie staje się wyraźniejsze, gdy zaczynają się ujawniać inne znaki. W następnym bloku będziemy badać znaki, które pojawiają się w głębszych emocjach i w momenty, w których dusza ujawnia swoje zmęczenie i nagromadzoną mądrość. Piąty znak, że twoja dusza jest stara, pojawia się w sposobie, w jaki radzisz sobie z samotnością. Dla wielu osób samotność jest niewygodna, wręcz zagrażająca, ale dla ciebie samotność nie jest nieobecnością, jest obecnością. To powrót do centrum. To jak wejście do świątyni cisza, gdzie umysł zwalnia, a duch w końcu oddycha. Już od najmłodszych lat można uświadomiłam sobie, że potrzebuję chwil refleksji, nie ze względu na nieśmiałość, ale z powodu zapotrzebowania energetyczne. Stare dusze niosą ze sobą wspomnienia, wibracje i wrażenia, potrzebują okresów bez ruchu, aby się zreorganizować. Cisza nie jest dla ciebie pusta, jest dom. I to właśnie w tym wewnętrznym domu można znaleźć odpowiedzi, których wielu szuka w hałasie. Ale jest coś jeszcze głębszego. W samotności nie czujesz się niekompletny. Futro.
W przeciwnym razie poczuj się całością, tak jakby to połączenie z samym sobą było w rzeczywistości. Połączenie z czymś znacznie większym. Most z innymi życiami, inną nauką, inną wersję tego, kim kiedyś byłeś. Dlatego nawet gdy życie wymaga interakcji, twoja dusza zawsze powraca do ciszy, aby się odżywić. A ten nawyk jest typowy dla tych, którzy przebyli już duże odległości. Ścieżki duchowe. Szósty znak objawia się w sposób niemal paradoksalny. Pomimo poszukiwania pokoju i wycofania, naturalnie czujesz się odpowiedzialny za uzdrawianie, pomaganie, prowadzenie i wspieranie inne, nawet niezamierzone. Ludzie dają ci upust, nie zdając sobie z tego sprawy. Obcy dla ciebie opowiadać tajemnice. Przyjaciele mówią, że tylko jego obecność ich uspokaja. Podejście zwierząt. Dzieci ufają. To nie przypadek. Stare dusze niosą bardziej energetyczne pole stabilny, rozwijany przez wiele wcieleń. To tak jakby nawet twoje wewnętrzne światło, jakże subtelne, działałoby jak latarnia morska dla tych w ciemności. Ale ta wrażliwość niesie ze sobą także wyzwania. Absorbujesz ból, który nie jest twój. Ty czuje to, co czuje druga osoba, czasem nawet zanim zdaje sobie z tego sprawę. Ten instynkt witania się nie można się nauczyć. Należy je pamiętać. To głęboki ślad dusz, które odeszły przez wiele istnień poświęconych służbie, opiece i zrozumieniu. Dlatego ty nie tylko rozumie cierpienie innych, rozpoznajesz. To odbija się echem na czymś, co już masz w swojej duszy doświadczył setki razy. I nawet gdy próbuje odejść, zawsze w końcu znowu pomaga. Nie z obowiązku, ale ponieważ taka jest twoja duchowa natura. W istocie taki jesteś. W następnym bloku będziemy badać znaki, które pojawiają się, gdy dusza zbliża się do siebie wyższa dojrzałość i wtedy zaczyna ujawniać dary, wspomnienia i powołania nieuniknione. Siódmy znak starej duszy pojawia się w sposobie, w jaki postrzegasz czas. Dla większości ludzi czas to linia prosta, przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Ale wydaje się, że dla ciebie cyklicznie, jakby wszystko działo się w tym samym czasie w innym głębiny. Są dni, kiedy teraźniejszość wydaje się płynnym powtórzeniem czegoś, czego już doświadczyłeś. Są spotkania, które wydają się przeskakiwać z odległej przeszłości i dotykać teraźniejszości. I są intuicje o przyszłość, która pojawia się z taką jasnością, że nie przypomina ona przewidywań, lecz raczej wczesne wspomnienia.
Stare dusze nie odnoszą się do czasu w ten sam sposób. Postrzegają to jako cykl, a nie wyścig. I dlatego często trzeba poczucie bycia przed lub w tyle w stosunku do innych, podczas gdy w rzeczywistości jest po prostu dostosowany do innego rytmu. To rozszerzone poczucie czasu przynosi także niemalże rodzaj głębokiej cierpliwości przodek. Czujesz, że wszystko ma swój czas i ta pewność uspokaja cię nawet w okresach trudniejsze. To tak, jakby w tobie był cichy zegar, który nie tyka minut, ale procesy. A procesy duchowe nie są pośpieszne. Ósmy znak pojawia się w sposobie, w jaki odczuwasz ból, swój i innych. Stare dusze niosą ze sobą wysoką wrażliwość emocjonalną, ale nie w poczuciu kruchości. To jest inny. To tak, jakby twoje serce przeżyło tyle historii, tyle pożegnań, tyle rekonstrukcji, że dziś może wczuć się głęboko, nie załamując się. Czy czujesz, czego drugi nie mówi? Możesz rozpoznać, kiedy ktoś czuje się zraniony, nawet jeśli się uśmiecha. I przy jednocześnie masz imponującą zdolność przekształcania bólu w zrozumienie. Zdolność ta pochodzi z wielu wcieleń upadków i odrodzeń, ale ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że ta wrażliwość może czasami być przytłaczająca. Dlatego tutaj oto coś istotnego. Uhonoruj resztę swojej duszy. A jeśli podoba ci się ta podróż i jeśli czujesz, że pomoże ci to lepiej zrozumieć siebie, rozważ pozostawienie lajka lub obserwowanie kanału. To sprawia, że to przesłanie dociera do innych dusz, które również potrzebują przebudzenia i podtrzymuje tę pracę przy życiu. Prawda jest taka, że głębokie uczucie jest darem i przypomnieniem. Przybyły stare dusze światu, aby pamiętał, że ból nie jest końcem, ale portalem. A im starsza dusza, tym więcej mądry jest sposób, w jaki przekształca cierpienie w światło. W następnym bloku porozmawiamy o znaku, który zwykle pojawia się niespodziewanie, ale ujawnia, kiedy duch przeszedł już wiele wcieleń nauki. Dziewiąty znak starej duszy objawia się w tym, jak radzisz sobie ze stratą i pożegnania. Dla wielu koniec jest zawsze upadkiem, zerwaniem, które wszystko powala wokół. Ale dla ciebie jest coś innego, prawie spokojnego, nawet gdy ból jest głęboki. Czujesz smutek, tak, nawet intensywnie, ale on też czuje coś w rodzaju ciche zrozumienie, jakby coś w tobie pamiętało, że nic naprawdę się kończy. Starożytne dusze nauczyły się tego podczas wielu wcieleń, wszystko, co się oddala, nadal żyje w inny sposób, na innym poziomie, w innej wibracji. Kiedy ktoś odchodzi, częścią tego, co boli, nie jest samo Rozstanie, ale uznanie, które spotkałeś już wcześniej i prawdopodobnie spotkasz ponownie. Istnieje pamięć, która nie pochodzi z umysłu, ale z duszy. Dlatego tego nie robisz. Tak bardzo boję się końca. Czy boisz się więcej nieporozumień, rozłączenia, niewykorzystania? Czasu, póki istnieje. Ból nigdy nie jest dla ciebie bezużyteczny, zawsze ją nosi ukryty sens, jakby był surowym, ale niezbędnym mistrzem. Kolejną ciekawą kwestią jest to, że nawet w chwilach żałoby nie traci się całkowicie wiara. Podtrzymuje cię niewidzialna nić. Nić zbudowana ze starych wspomnień, przeszłych doświadczeń, przejścia między życiami, subtelne kontakty z płaszczyzną duchową. Być może nie będziesz w stanie wyjaśnić to słowami, ale głęboko czuję, że istnienie jest większe niż ciało. Przez dlatego nie rozpaczajcie w taki sam sposób jak wielu wokół was. Twoja dusza już przechodził przez portale przylotów i odlotów niezliczoną ilość razy, a każde przejście wychodziło znaki, które teraz zamieniają się w mądrość. Ta dojrzałość w obliczu straty jest jedną z najwyraźniejszych oznak starej duszy. Nie ponieważ mniej cierpisz, ale dlatego, że rozumiesz więcej. A zrozumienie wszystko przemienia. Żałoba, cisza, tęsknota, czas. Wiesz, że wszystko znów się spotyka, kiedy nadejdzie właściwy czas, we właściwym cyklu. W następnym bloku przyjrzymy się znakowi, który pojawia się, gdy dusza pokonuje duże odległości drogach i zacznij rozpoznawać swoją prawdziwą misję w tym wcieleniu. Dziesiąty znak starej duszy pojawia się, gdy zaczynasz zdawać sobie sprawę, że twoje życie to nigdy nie było dziełem przypadku. Choć wielu chodzi tak, jakby byli reagując na świat, czujesz, że istnieje wspólny wątek, rodzaj subtelnego scenariusza, który objawia się stopniowo. Sytuacje, które się powtarzają, spotkania, które wydają się zaplanowane, zmiany, które pojawiają się dokładnie wtedy, gdy ich najbardziej potrzebujesz, nawet jeśli są na początku wyglądać jak burze. Stare dusze mają szczególną wrażliwość na postrzeganie ukryty sens wydarzeń. Nic nie jest po prostu dziełem przypadku. Nic nie jest po prostu pechem lub szczęście. Wszystko zdaje się mieć swój cel. Im bardziej dojrzejesz, tym staje się to wyraźniejsze. Ta trudność, która wydawała się kara, zamienia się w portal. Osoba, która tak bardzo zraniła, objawia się jako mimowolny nauczyciel. Ten nieoczekiwany zwrot stawia cię jako byłego mocno na tej ścieżce. Jego dusza już to wyczuła. To nie tak, że znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. To jest to, co czujesz, kiedy coś jest częścią twojego procesu ewolucyjnego. Jest to rodzaj wewnętrznego dostosowania, którego nie można osiągnąć wyjaśnia, ale rozpoznaje siebie. Stare dusze widzą wzorce tam, gdzie inni widzą chaos. Rozumieją, że życie takie nie jest linia prosta, ale spirala, która powraca do tych samych punktów, aby ją pogłębić świadomość. I właśnie z tego powodu często mogłeś mieć takie poczucie pewności. Tematy wciąż powracają. Ten sam typ relacji, ta sama lekcja emocjonalna, ten sam ból wnoszący odwołanie. To nie kara, to ukamienowanie. To wszechświat nalega na coś twojej duszy poprosił o naukę. To ciche rozpoznanie celu jest potężnym wyznacznikiem. Nie uciekasz od, z którym musisz się zmierzyć. Obserwujesz, oddychasz, wzmacniasz się i podążasz. Ponieważ wiesz, że istnieje coś większego, napędza wszystko, nawet jeśli logika nie podąża za tym. I w głębi duszy tak jest zawsze spokojna pewność, że poza świętym czasem duszy nic się nie dzieje. W następnym bloku porozmawiamy o jeszcze głębszym sygnale, tym, który ujawnia, kiedy dusza zgromadziła już tak wiele istnień, że budzi niemal naturalną mądrość przodków. Trudne do wyjaśnienia, ale niemożliwe do zignorowania. 11. znak starej duszy pojawia się, gdy pojawia się spontaniczna mądrość, zaczyna się w tobie wyłaniać. Nie ta zapamiętana, wyuczona w książkach mądrość, ale głębokie zrozumienie, które rodzi się od wewnątrz, jakby pochodziło z miejsca, w którym jesteś, nie mogę zlokalizować. Ludzie wokół ciebie łatwo to zauważają. Mówią to, że wydajesz się starszy niż na swój wiek, że twoje słowa cię uspokajają, że twoje spojrzenie widzi dalej, że twoja rada dociera dokładnie do właściwego punktu. I to nie jest przypadek. Stare dusze kumulują tak wiele doświadczeń, upadków, rekonstrukcji i przebudzeń, że świadomość zaczyna działać w sposób intuicyjny, jakby miała dostęp do głębszych warstw, szeroki zakres rzeczywistości. Ta mądrość nie objawia się w arogancji, wręcz przeciwnie, wyraża się to poprzez pokora. Im bardziej dusza ewoluuje, tym bardziej zdaje sobie sprawę, ile jeszcze musi się nauczyć. Dlatego być może nigdy nie czułeś się lepszy od nikogo, nawet gdy wszyscy mówią, że rozumiesz więcej, czujesz więcej, widzisz więcej. Stare dusze wiedzą, że prawdziwa wiedza nie jest ciężarem, jest światłem, a światło nie krzyczy, oświetla. Inną cechą tej mądrości przodków jest zdolność postrzegania życia jako całości, a nie w izolowanych częściach. Choć wielu rozpacza w obliczu małych wyzwań, zazwyczaj widzisz szerszą perspektywę. Coś w tobie wie, że wszystko przemija, wszystko przemienia, wszystko dojrzewa. To postrzeganie nie pozwala ci dać się ponieść emocjom. Łatwość dramatyzmu, konfliktów i sporów. Nie z powodu braku zainteresowania, ale dlatego, że już masz duszę. Przeszedł przez wiele burz i przekonał się, że żadna z nich nie jest wieczna. Co więcej, głębia, z jaką interpretujesz świat, często przyciąga innych ludzi w poszukiwaniu odpowiedzi. Szukają cię, nie wiedząc dlaczego. Czują się w 1900 nich bezpiecznie energię, nawet jeśli sam masz wątpliwości.
Dzieje się tak z powodu starych dusz wibrują jak latarnia morska, niedoskonała, nie nieomylna, ale stabilna. Cichy punkt świetlny w środku chaosu. A jeśli odczuwasz to wszystko nie jako ideę, ale jako uznanie, to ostatnie. Ten znak tylko potwierdza coś, co twoja dusza już wiedziała. Pochodzisz z daleka. W kolejnym bloku zakończymy głęboką refleksję nad ścieżką stare dusze i ostatnie zaproszenie do tego, co dopiero nadejdzie. Jeśli dotarłeś tak daleko, to nie był przypadek. Być może odczuwasz ból w środku starożytny, być może zapomniane, to aż prosi się o uznanie. Ból duchowy niesie ciszę, wspomnienia, doznania, których nigdy nie byłeś w stanie wyjaśnić, ale to zawsze tam byli. Nic, co usłyszałeś w tym filmie, nie było po prostu treścią zadowolenia. To był lustro, szept własnej duszy, powołanie. A jeśli poczułeś coś innego, jeśli w którymkolwiek momencie twoja klatka piersiowa się zacisnęła, oczy wypełniły się lub pojawiło się wspomnienie niewytłumaczalne, wyszło na powierzchnię. Może to dlatego, że jesteś jedną z tych dusz, które już więcej niż powinieneś i wciąż próbujesz zrozumieć dlaczego. Dlatego już teraz zapraszam zrobić krok dalej. Głęboki krok. Duchowy. Jest to konieczne. Zapraszam do poznania książka cyfrowa 9 duchowych bólów, które starożytne dusze niosą w milczeniu. To nie jest zwykłego e-booka. To prosty przewodnik dla starych dusz. Duchowa mapa, która odkrywa ukryte rany, głębokie przyczyny egzystencjalnego zmęczenia i ścieżki możliwych sposobów przebudzenia, uzdrowienia i wreszcie zrozumienia, po co tu przyszedłeś. Strona przemawia do tych, którzy nigdy tak naprawdę nie czuli, że tu są. Jeśli czujesz, że niesiesz ból, które nie są tylko twoje, jeśli tęsknisz za miejscami, których nigdy nie znałeś, noś marki, których nikt nie widzi, ta książka to twój kolejny krok. Link jest w pierwszym przypięty komentarz. Kliknij z otwartym sercem. Zapraszam cię do odkrycia tego, co twoja dusza już wie, ale musi pamiętać, bo stare dusze też na to zasługują odpocząć. Być może wreszcie nadszedł twój czas na uzdrowienie. Dotarcie tutaj to nie tylko zrozumienie znaków, to rozpoznanie siebie. Kiedy zdajemy sobie sprawę, że nasza dusza niesie ze sobą historię o wiele większą niż my sami, pamiętajcie, coś się głęboko zmienia. To tak, jakby zasłona została zdjęta z oczu i po raz pierwszy mogliśmy zobaczyć życie takim, jakie jest naprawdę. Ciągły cykl ewolucja, zjazdy i wzrost. Stare dusze nie są lepsze ani bardziej wyjątkowe. Są po prostu doświadczonymi podróżnikami, niosącymi ciche ślady wszystkiego, czego kiedykolwiek doświadczyli. A te znaki, jeśli zostaną zrozumiane, stają się siłą. Jeśli przez cały ten film coś w tobie wibrowało, dreszcz, wspomnienie, a delikatna pewność, nie ignoruj jej. To nie przyszło przez przypadek. To pochodziło z twojej duszy.
Ona próbuje pamiętaj, kim jesteś. Próbuje poprowadzić cię do następnego kroku, tego, w którym być może będziesz ty odkładałeś, unikałeś lub obawiałeś się. Ale stare dusze nie budzą się bez powodu. Budzą się, kiedy nadejdzie czas, aby przyjąć na siebie swoje światło, swoją odpowiedzialność i swoją ścieżkę. Nie jesteś sam w tej podróży. Istnieją inne dusze, które budzą się i rozpoznają swoje cykle, gojenie głębokich ran i odnajdywanie sensu w tym, co kiedyś wydawało się zagmatwane. I jeśli ten materiał przypadł Ci do gustu, rozważ zasubskrybowanie kanału. Więc nie tylko wzmacnia to duchowe dzieło, a także przybliża nas do wspólnoty ludzi, którzy czują to samo wewnętrzne powołanie. Dzisiaj zidentyfikowałeś 11 znaków wskazujących na starą duszę i być może tak się stało, uświadomiłeś sobie, że wiele z nich żyje w tobie. Nie jako teoria, ale jako prawda, jak echo, jako pamiątka. A to dopiero początek, ponieważ w głębi duszy kryje się coś jeszcze głębszego, co czeka na odkrycie. Coś takiego dotyka źródła twojej świadomości, przyczyny pewnych spotkań i ich cichego celu, towarzyszy każdemu etapowi twojego wcielenia. Pozostaje pytanie, co by było, gdyby twoja dusza nadal skrywała tajemnice, z których nie jesteś świadomy, przygotowany, aby zrozumieć, ale już zacząłeś się budzić? Nie marnuj więcej czasu na życie z tym ciężarem. Zabezpiecz swoją cyfrową książkę 9 Doors już teraz duchowe znaczenia, które starożytne dusze noszą w milczeniu, i odkryj, jak je zastosować potężne nauki w twoim codziennym życiu. Uwaga! Zapasy są ograniczone i kończą się szybko się kończy. Kliknij teraz i rozpocznij swoją podróż w stronę pewności siebie. Zasługuje.